Cześć wszystkim, tu Windy Polsce. Teraz jedziemy się witamy z ulicy Zbożowej 13. Zapraszam. A zaczynamy od Pilawy.
O, tutaj nie ma wyświetlacza na kasecie nawet.
No nie ma, był uszkodzony.
Uszkodzony był, ale...
Żeby nie było tak, że Pilawa.
No to nie dziwili się, zlikwidowali wyświetlacz.
No. Ciekawe jak w środku, bo w środku też był zepsuty.
No, też zamiast chyba czwartego czy piątego pokazało chyba -1, -2.
Hehe, no.
Kółko to chyba akurat bardziej chyba wolno jest. A u nas jest...
Będziemy chyba jechać z kimś.
O, pokazuje -1.
Ja nie mogę.
O. To jest.
<laughs> Mistrzostwo świata.
To jest. No.
Cześć. I bardzo jasne oświetlenie ma ta Pilawa.
No o. No ale tutaj... <laughs> Nawet nie wiem, na którym piętrze.
No a -2.
O. <laughs> No tak mówiłem. A na 10 to w ogóle nic nie będzie na wyświetlaczu.
<laughs> No. Byśmy się nie zacięli.
No ciekawe, czy będzie tam przejdzie.
Widzieliście, co się działo na wyświetlaczu? Masakra.
O, jest brawo. Oby nie zostawilibyśmy.
No. 17? Co?
O, to jest Pilawa.
No. I to są dowody na to, że to jest złom.
O.
Tak się dzieje z łomami po kilku latach.
No właśnie. A tutaj mamy klatkę B i nie Pilawę, a Schindlera na szczęście.
A który pokazuje -1 zamiast czwartego.
No.
I mam nowy głos.
<laughs> Porządna winda Schindlera, nie? Kurde, jakaś Pilawa.
Schindler to 100 razy lepsza od Pilawy.
No.
No jest 15 roku.
No. I nowy głos ma.
No, dokładnie tak. Bardzo podobne są do Chylońskiej 249, klatki F oraz na Janowskiej 3 klatka F.
No tak.
Parter.
Nikt nie stoi? O, stoi, dobra. Dobry? Proszę.
Piętro czwarte.
Są dane, nie zdjęli.
Są.
Super.
Piętro 10.
A tutaj mamy klatkę 3C i Schindlera 3300 i też będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten lift tour. Mówię, trzy windy, Pilawa i dwa Schindlery. Takie porównanie. Ten Schindler ma już szarą kabinę, słuchajcie.
O, papierosem śmierci.
No, ktoś palił. I to jak?
Kosmika 2018. Ho.
Takie Schindlery są w Szczecinie oraz na Saspie.
No. Tak. W Szczecinie na tej Wiosny Ludów.
Parter.
Jest to taka.
Ty?
Czuję. A tam tyle nie możemy wejść. Do góry jedziecie?
Do góry na 10, tak.
A z 10 ona wraca, no dobrze.
Ale blisko przypału.
No bardzo blisko. Ale 10 wróci, to spokojnie.
Ale ten zapach o papierosu to...
No. Ale dobrze, nie zmieściliśmy się.
To przynajmniej sami jesteśmy, a nie z kimś z dwoma.
<laughs> No tak.
I ze starszymi osobami.
No.
A tamten pan, co tam w klatce pyta się, to na parterze to pojechał tylko na czwarte.
Piętro 10.
No.
A to jest.
Także co, dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. I dajcie znać w komentarzu, które windy były najlepsze. Czy Pilawa, czy Schindler. To cześć.